Dzień dobry, miks marek francuskich, Pasjonatka 70, to jest Passionata, Chantelle, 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 Passionata i majteczki, Passionata, Chantelle Push Up Passionata, Chantelle 75, Passionata, Chantelle, Chantelle, Passionata, Chantelle, BestForm, Chantelle, Passionata, Passionata, Chantelle, zaczynamy 80 i jeszcze jedna 75 H, Chantelle, zaczynamy 80, 80 F, Chantelle, 80 F, Passionata, 80 E z BestForm, z tym, że miseczki są bardzo głębokie, spokojnie mogą być na F. To my mamy 80 F, które będzie na G z marki BestForm i majteczki do kompletu. Chantelle, Chantelle, Passionata, BestForm, 80 E, Passionatka, śliczny komplecik, Chantelle, BestForm, Chantelle 80C, 80C śliczny BestForm, 80B Passionata i majteczki do kompletu. I to jest Passionata 80A z efektem push-up. Bardzo dużo jest dużych miseczek. To wszystko jest duże. 85, BestForm 85F prześliczne. Z przeszyciem i bardzo głębokie. 85H to jest nowy innowacyjny minimizer Chantelle. To jest 85E, to jest 85E Chantelle. Prześliczny zestawik z Passionaty 85D i pełne majteczki do kompleciku. Takie wyższe i zabudowane i laserowo cięte na lato. Ozdobiony koronoczką. Tu mamy prześliczny komplecik z BestForm, który na metce posiada rozmiar 85D, z tym, że jest bardzo głęboki i będzie spokojnie pasował również na E. Ogólnie raczej będzie nie na D, tylko na E. 85D BestForm, śliczny BestForm 85D, Chantelle 85C, 85B Pasio, majteczki i 85B Chantelle, 44 majteczki i jejku, gdzie jest to europejska rozmiaróweczka? 95C BestForm, 95D BestForm, 95C BestForm, 95E BestForm, Chantelle 90E, to będzie taki sam biustonoszyk jak 90D tu przedstawiony. I mamy dwie sztuki takich topów, braleteczek. To jest Passionata i to jest Chantelka.